Mamy lato, a więc upał, ale i gwałtowne deszcze.
I znowu się ujawnił problem, o którym trochę zapomnieliśmy, czyli kanalizacja deszczowa. Kanalizacja deszczowa w mieście Bydgoszczy źle funkcjonująca. dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów to jest kanalizacja, którą zarządzają miejskie wodociągi i kanalizacja. Do tego należy dołożyć czterdzieści sześć podczyszczalni ścieków deszczowych, które oczyszczają ścieki deszczowe i dzięki temu mamy tak czystą wodę w rzece Brdzie. Ta część kanalizacji deszczowej i urządzeń do podczyszczania ścieków deszczowych, którymi zarządzają miejskie wodociągi i kanalizacja, zostały poddane renowacji za pieniądze Komisji Europejskiej i działają dobrze. Natomiast trzysta trzydzieści kilometrów kanałów deszczowych należy do Zarządu Dróg Miejskich i Komunikacji Publicznej i te kanały wymagają bardzo dużych nakładów, sporo pracy na modernizację, remonty, aby zapewnić sprawne funkcjonowanie całego systemu kanalizacji deszczowej, systemu odwodnienia miasta. Należy również zwrócić uwagę na odbiorniki, czyli na rowy otwarte, kanały, strumienie, które odbierają ścieki deszczowe doprowadzane zamkniętymi kanałami deszczowymi. Również ten element musi być poddany renowacji, rozbudowie, aby cały system działał sprawnie i spójnie. W chwili obecnej miejskie wodociągi i kanalizacja na zlecenie miasta prowadzą analizy hydrauliczne. Wykorzystujemy bardzo skomplikowane programy komputerowe, robimy symulacje pracy kanalizacji deszczowej w oparciu o pomierzone natężenia deszczu, w oparciu o pomierzone parametry kanałów deszczowych, aby wskazać, w których miejscach należy kanały przebudować, zwiększyć ich średnicę, czy zamontować urządzenia do regulacji przepływu, bądź zbiorniki retencyjne. Powinniśmy na koniec trzeciego kwartału mieć informację odnośnie zakresu wymaganych, niezbędnych modernizacji, co pozwoli zdefiniować miastu zakres niezbędnych inwestycji, aby ubiegać się w najbliższej perspektywie unijnej o dofinansowanie z grantu Komisji Europejskiej. Nie czekając na wyniki analiz, modelowania, na wyniki bilansów, my możemy już od dzisiaj zacząć działania, które poprawią funkcjonowanie systemu kanalizacji deszczowej w mieście Bydgoszczy. To są działania polegające na tym, aby jak najwięcej wód deszczowych zagospodarowywać na terenie działek. Więc ci, którzy planują budowę domu, bądź modernizację czy remont, powinni to zrobić w taki sposób, aby wody deszczowe z dachu skierować do gruntu, aby nawodnić ten grunt, aby poprawić bilans wód gruntowych w Polsce, który jest tragicznie zły. Musimy zmienić sposób myślenia i funkcjonowania, jeżeli chodzi o właśnie zagospodarowanie Działek, nieruchomości, aby jak najwięcej terenu, był to teren zielony, gdzie woda może swobodnie wsiąkać w grunt, zasilać wody gruntowe, a jak najmniej, żeby to była woda odprowadzana do kanałów deszczowych w ulicy.
W Bydgoszczy z myślą o ulewach poprawiana jest jakość sieci deszczowej. Z drugiej strony na mieszkańców w centrum miasta czeka przygotowana przez wodociągi wodna pergola, przy której podczas upałów można się schłodzić. Na Starym Mieście można też napić się bezpiecznej wody, na przykład prosto z cysterny bydgoskich wodociągów. Ostatnie lipcowe upały spowodowały, że rośnie zapotrzebowanie na wodę z sieci. W pierwszym tygodniu lipca wodociągi bydgoskie dostarczyły jej do swoich odbiorców o blisko czterdzieści procent więcej niż zwykle. Bydgoszczanie mogą spać jednak spokojnie. Rozbudowa i modernizacja ujęć wody w Lesie Gdańskim i na Czyżkówku, wykonana w ramach dwóch dużych programów inwestycyjnych w minionych dwunastu latach, gwarantuje, że nawet przy długotrwałych upałach nie grożą nam suche krany w mieszkaniach. Warto także przypomnieć, że w sezonie wiosenno-letnim liczniki ogrodowe pozwalają na duże oszczędności przy podlewaniu. Nie żałujmy więc naszym trawnikom wody, bo podlanie stumetrowego trawnika to wydatek zaledwie niespełna trzech złotych.
Zakończyliśmy proces podłączania nieruchomości w dzielnicy Łęgnowo, Otorowo do miejskiego wodociągu. Było to możliwe dlatego, że Rada Miasta Bydgoszczy przeznaczyła dotację na sfinansowanie mieszkańcom tej dzielnicy podłączenia do miejskiego wodociągu. Podłączyliśmy dwieście jeden nieruchomości za pieniądze Rady Miasta Bydgoszczy. Osiem nieruchomości dostało pomoc od wodociągu w postaci skredytowania i rozłożenia na raty kosztów budowy przyłącza. Pamiętamy, że temat ten wywołał sporo emocji, ale udało się problem rozwiązać. Uporządkowaliśmy ten obszar miasta. Było to możliwe dzięki zrozumieniu, współdziałaniu mieszkańców Bydgoszczy, Rady Miasta Bydgoszczy i wodociągów, które tą robotę wykonały.
Zapraszamy do Muzeum Wodociągów, konkretnie do Galerii Wieży Ciśnień, na kolejną nietypową wystawę.
Tym razem fantastyczna wystawa Bajkał, Królestwo Lodu i Wody. Autorka wystawy Olga Kamenskaja, autorka z Moskwy, objechała z tą wystawą kawał Europy, właściwie można powiedzieć kawał świata. Wreszcie mamy tę wystawę w Bydgoszczy. Ponad pięćdziesiąt propozycji, w tym większość zdjęć podwodnych. Powiem tylko, że Olga Kamenskaja od dwa tysiące trzeciego roku zajmuje się fotografią, głównie fotografią podwodną. Stąd między innymi żółwie na Galapagos, niedźwiedzie na Kamczatce, białe niedźwiedzie i kilka innych fantastycznych zdjęć, w tym także Bajkał.
Wystawa będzie czynna do dwudziestego sierpnia.
Gościliśmy w Bydgoszczy delegację firmy Sumitomo z Japonii, która e, przyjechała do Bydgoszczy, aby dowiedzieć się, jakie inwestycje zrealizowano w Bydgoszczy. A zrobiono bardzo dużo, bo na inwestycje służące poprawie gospodarki wodno-ściekowej wydaliśmy ponad miliard dwieście milionów złotych. Wybudowaliśmy kilkaset kilometrów kanalizacji, kilkadziesiąt kilometrów wodociągu. Zmodernizowaliśmy kilkaset kilometrów sieci wodociągowych, sieci kanalizacyjnych. Bardzo ważnym kontraktem było oczyszczenie rzeki Brdy, kanału Bydgoskiego. W wyniku procesu bagrowania usunęliśmy wszystkie zanieczyszczenia, które tam przez lata się nagromadziły i mamy w efekcie wodę o jakości pierwszej klasy czystości w centrum miasta. Możemy urządzać kąpieliska. Woda jest doskonałej jakości, czego wiele miast nam w Polsce zazdrości. Nasi koledzy z branży nie mogli uwierzyć, że w ciągu dwunastu lat w Bydgoszczy aż tyle zrobiono dla poprawy jakości wody, dla poprawy czystego środowiska.